Cześć, mamy tu do rozwiązania nierówności wymierne z wartością bezwzględną. No to zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaką zawsze robimy, to dziedzina funkcji. Tu widzicie, że mamy w mianowniku dwa x minus sześć i to nie może być równe zero. Zapiszmy sobie dwa x minus sześć różne od zera. No to znaczy, że dwa x musi być różne od sześciu, czyli x musi być różne od trzech. Czyli dziedzina funkcji to jest x należy do rzeczywistych bez trójeczki. No i teraz możemy przystąpić do rozwiązywania. I wiecie, zawsze przy nierównościach jest kłopot taki, że nie możemy mnożyć przez x, bo nieznany jest znak tego x, może być albo dodatni, albo ujemny i no to powodowałoby niewłaściwy wynik. Ale tutaj, jeśli mamy wartość bezwzględną, no to wiemy, że to jest dodatni, to możemy bez szkody wymnożyć sobie razy ten moduł, razy tę wartość bezwzględną, czyli obie strony mnożymy razy dwa x odjąć sześć i wtedy mamy tutaj osiem, jest większe od modułu z dwa x minus sześć. No i teraz normalnie to rozwiązujemy. A ja tutaj podzielę przez dwa, czyli będzie cztery większe od modułu z x minus trzy. I teraz nierówność, oś, na osi rozwiążemy nierówność, o, tak powiem. Czyli zawsze zaznaczamy miejsce zerowe tej wartości bezwzględnej, czyli trójeczkę, i widzimy, patrząc od prawej strony, że odległość od tej trójki ma być mniejsza niż cztery. Czyli idziemy na prawo o cztery, czyli to będzie siedem, i na lewo o cztery, czyli minus jeden. I odległość ma być mniejsza, czyli wszystkie liczby, które mają mniejszą odległość od trójki, zawierają się w tym przedziale. I mamy tutaj tylko, no oczywiście trójka będzie wyłączona, bo nie ma jej w dziedzinie. Czyli nasz wynik to będzie x należy do przedziału od minus jeden do trzy, suma od trzy do siedem. To teraz podpunkt B. Znowu ta sama sytuacja, czyli zaczynamy od dziedziny. cztery x minus osiem musi być różne od zera, co oznacza, że cztery x musi być różne od ośmiu, czyli x musi być różne od dwóch. Czyli dziedzina funkcji x należy do rzeczywistych bez dwójki. Wymnażamy razy moduł z cztery x minus osiem, czyli mamy jedynka, tutaj minus trzy, cztery x minus osiem. I teraz uprośmy sobie tak, żeby łatwo było widać miejsce zerowe naszej funkcji tej w wartości bezwzględnej, czyli podzielmy to sobie przez cztery, czyli tutaj będzie jedna czwarta jest większa od minus trzy x minus dwa. I jeszcze oczywiście przeszkadza nam ta minus trójka, więc podzielimy przez minus trzy. Można było to od razu zrobić, ale tu nie chcę Wam zamieszać. Jak dzielimy przez minus trzy, no to będziemy mieli tutaj minus jedna dwunasta. Znak nam się odwróci, bo dzielimy przez liczbę ujemną i będzie tutaj moduł z x minus dwa. No to teraz rysujemy oś. Jak lubicie, to możecie sobie odwrotnie zapisać, żeby mieć x po po lewej stronie, ale to nic nie przeszkadza, że mamy tak. Czyli miejsce zerowe mamy w dwójce i teraz odległość od dwójki ma być większa niż minus jedna dwunasta. No to chyba widzimy, że zawsze, zawsze moduł będzie większy od minus jednej dwunastej. Czyli to jest każdy punkt oprócz tego, który jest wyłączony z dziedziny. Czyli x należy do rzeczywistych bez dwójki, tak? Bo zawsze moduł jest większy równy zero, a tu mamy większy równy od minus jednej dwunastej. No to teraz następny przykład. Już od razu widać, dziedzina funkcji x należy do rzeczywistych bez czwórki. Wymnóżmy sobie teraz razy moduł z cztery minus x, czyli będzie jeden większe równe, mniejsze równe niż dwa moduły z cztery minus x. No, podzielimy teraz sobie przez dwa, czyli będzie jedna druga jest mniejsza równa niż cztery minus, niż moduł z cztery minus x. Czyli możemy teraz naszkicować sobie znowu oś. I tak, miejsce zerowe naszej to jest czwórka naszej wartości. I jak widzimy, odległość ma być większa równa niż jedna druga, czyli tu będzie cztery i jedna druga. To zapiszmy sobie dziewięć drugich i tu będzie odjąć jedna druga, czyli trzy jedna druga, czyli siedem drugich. A ja widzę, że tutaj zupełnie zboczyłam z drogi, bo robię E zamiast C, ale nie szkodzi. Czyli jeśli ma być odległość większa równa, no to lecimy sobie w lewo i w prawo i to będą te przedziały. I oczywiście siedem drugich i dziewięć drugich należy. I teraz czwórkę mamy po środku, więc wszystko jest w porządku. X należy od minus nieskończoności do siedmiu drugich. Suma od dziewięciu drugich do nieskończoności. Teraz podpunkt C i analizujemy szybciutko. Zobaczcie, osiem dzielone przez jakąś liczbę w wartości bezwzględnej to będzie zawsze dodatnie, prawda? Na dole, na górze dodatnia liczba, na dole dodatnia i to nie może być mniejsze równe od minus dwa, bo to po prostu będzie zawsze większe, mm, większe od zera, prawda? Nawet nie może być równe zero, bo na górze mamy osiem. Czyli od razu możemy sobie napisać x należy do zbioru pustego, tak? Ta nierówność jest sprzeczna. To teraz lecimy sobie do D. Wymnażamy razy moduł z x minus x plus trzy. Określimy sobie dziedzinę najpierw, czyli x należy do rzeczywistych bez minus trójki. I to po wymnożeniu to będzie dwa jest mniejsze niż moduł z x plus trzy. Czyli jesteśmy już gotowi teraz na narysowanie osi naszej, jak zwykle. Zaznaczamy miejsce zerowe minus trzy i teraz widzimy, że odległość ma być większa od dwóch. Rysujemy sobie tutaj dwa, odległość w prawo to minus jeden, a w lewo minus pięć. I wiemy, że odległość ma być większa, czyli lecimy na boki, tam gdzie są liczby o odległości większej od dwóch. I te nasze brzegi nie należą, czyli zapisujemy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus pięciu, suma od minus jeden do nieskończoności. E mamy już zrobione, to teraz f.
I patrzymy sobie, oczywiście x musi być, należy do jakiejś dziedziny, prawda? Czyli to będzie rzeczywiste bez, to możemy sobie obliczyć. Tutaj zrobię najwyżej sobie jeden minus dwa x musi być różne od zera, co oznacza, że dwa x musi być różne od jednego, czyli x musi być różne od jednej drugiej, czyli mamy bez jednej drugiej dziedziny. I wymnażamy oczywiście razy moduł jeden minus dwa x. sześć większe równe od tego modułu. I teraz podzielmy sobie przez dwa, czyli będzie trzy, większe równe od jedna druga minus x. Chodzi o to, żeby przed x nie było współczynnika, wtedy dobrze widać, łatwo to zaznaczyć wtedy na osi, tak? I teraz tak, miejsce zerowe u nas to będzie jedna druga oczywiście. I ma być odległość mniejsza, równa niż trzy. Czyli dodajemy trzy, to wychodzi nam trzy, jedna druga, to jest siedem drugich. I odejmujemy trzy i wyjdzie nam tutaj minus pięć drugich, bo odejmujemy sześć drugich, prawda? I odległość ma być mniejsza równa, czyli te punkty brzegowe będą należeć. I bierzemy sobie te liczby, które są wszystkie bliżej jednej drugiej i jedna druga nam tutaj jest wyłączona z dziedziny, więc tak wygląda nasz przedział. Zapisujemy x należy do przedziału od minus pięciu szóstych do jednej drugiej, suma od jednej drugiej do siedmiu drugich i to należy. To teraz podpunkt G i zaczynamy oczywiście od dziedziny, czyli trzy x minus dwa nie może być równe zero, co oznacza, że trzy x nie może być równe dwa, czyli x nie może być równe dwie trzecie, czyli x należy do rzeczywistych bez dwóch trzecich. To jest nasza dziedzina funkcji. No to teraz patrzymy, zobaczmy, co mamy tu zrobić. Najprościej będzie, najmniej liczenia, jeśli wymnożymy wszystko przez moduł z trzy x minus dwa i tu zostanie nam minus dwa, to będzie mniejsze równe. Tu nam zostanie minus trzy, bo to się nam wszystko poskraca i plus ten moduł trzy x minus dwa. No i teraz przerzucamy sobie oczywiście tę trójkę na drugą stronę, czyli dodajemy trzy obustronnie i wychodzi jeden mniejsze równe niż moduł z trzy x minus dwa. I teraz jeszcze podzielmy przez trzy, żeby nie, nie mieć współczynnika przy x, czyli będzie jedna trzecia mniejsza równa niż x minus dwie trzecie. I teraz rysujemy oś. Miejsce zerowe to oczywiście dwie trzecie i mamy odległość większą równą od jednej trzeciej. Czyli jak dodamy jedną trzecią, to będzie jeden, a jak odejmiemy jedną trzecią, to będzie jedna trzecia. I odległość ma być większa równa, czyli lecimy na boki. I tutaj te punkty należą.
Czyli teraz możemy zapisać w postaci przedziałów. X należy do przedziału od minus nieskończoności do jednej trzeciej, suma od jednego do jednej trzeciej. I teraz do, do nieskończoności, przepraszam, oczywiście, do nieskończoności. I teraz robimy podpunkt H. No to teraz spójrzmy. Najpierw musimy sobie określić dziedzinę, czyli widzimy, że x będzie różne od dwóch i dla drugiego modułu też wychodzi x różne od dwóch. No to skoro tak będzie, to x należy do rzeczywistych bez dwójki i skoro wyszło to samo miejsce zerowe, to znaczy, że jak wyłączę sobie dwa przed ten nawias, czy przed wartość bezwzględną, no to będę miała to samo. W środku będzie x minus dwa. No to przekształćmy to sobie. Minus trzy przez moduł z x minus dwa jest większe niż jeden przez dwa moduły z x minus dwa, prawda? Po wymnożeniu by nam wyszło dwa x minus cztery. A liczby dodatnie możemy sobie bezkarnie tutaj wyłączać przed, przed wartość bezwzględną albo dzielić, tak jak robię do tej pory. Czyli to będzie minus siedem. W związku z tym możemy znowu zrobić tak jak poprzednio, czyli wymnożyć to razy moduł z x minus dwa. I tu nam się skraca w pierwszym, czyli będzie minus trzy, większe od jednej drugiej, bo skróciło nam się moduł z x minus dwa i minus siedem modułów z x minus dwa. No i teraz upraszczamy to wszystko, czyli jedną drugą na drugą stronę przenosimy, czyli odejmujemy, czyli minus trzy i jedna druga większe od minus siedem modułów z x minus dwa. No to teraz podzielmy sobie przez minus siedem. Jak podzielimy przez minus siedem, no to minus z minusem da nam plus i to jest jakby dwa razy mniejsze, czyli wyjdzie nam jedna druga. Oraz musimy zmienić na ten znak, odwrócić, bo dzielimy przez liczbę ujemną, to będzie tak wyglądało. I możemy już teraz sobie narysować oś, czyli dwójeczka jest tu, odległość jedna druga, czyli dwa i jedna druga, czyli pięć drugich i trzy drugie. I odległość ma być większa, czyli lecimy w dwie strony, puste kółka i zapisujemy w postaci przedziału. X należy do przedziału od minus nieskończoności do trzech drugich, suma od pięciu drugich do nieskończoności. I jeszcze ostatni przykład. Znowu widzę, że tutaj pewnie wyjdzie nam to samo w to samo miejsce zerowe i wtedy to znaczy, że da się po wyłączeniu jakby zrobić tę samą wartość bezwzględną, czyli dwa x minus jeden jest różne od zera, czyli x jest różne od jednej drugiej, a w tym drugim trzy minus sześć x jest różne od zera, czyli sześć x jest różne od trzech, czyli x jest różne od jednej drugiej. To samo wyszło, czyli dziedzina funkcji to jest x należy do rzeczywistych bez jednej drugiej, A w związku z tym wyłączamy sobie przed, na, przed nawias, czy przed wartość bezwzględną te współczynniki sprzed x, czyli dwa, mamy x minus jedna druga, to będzie mniejsze równe przez jeden i tu wyłączmy sobie szóstkę przed, czyli będzie szóstka, a tu trzy minus, yy, przepraszam, jedna druga minus x, oczywiście, plus trzy. I tak jak już wcześniej tłumaczyłam Wam w poprzednich przykładach, spokojnie możemy tu zamienić znaki w wartości bezwzględnej, tak? No bo odejmowanie liczb od siebie zawsze nam daje taki sam wynik, no albo jest z plusem on, albo z minusem, zależnie od tego, czy odejmiemy od siebie większą, od większej liczby, czy od mniejszej. Pokażę potem Wam to na, może tutaj Wam w rogu napiszę, na normalnej liczbie, na przykład pięć odjąć cztery, tak, w module. No to wiemy, że to jest moduł z jedynki, czyli jeden, a cztery minus pięć w module to daje nam moduł z minus jeden i to też wychodzi jeden, czyli możemy sobie zamienić te znaki. Tak jakby zamieniam od razu miejscami, czyli e, zobaczcie, tutaj będzie jeden przez dwa, x minus jedna druga i to jest mniejsze równe niż jeden przez sześć i tutaj też będzie x minus jedna druga i mam to samo po obu stronach, czyli wymnażam teraz przez ten moduł całe moje równanie, lewą i prawą, właściwie nierówność, lewą i prawą stronę. Czyli tu będzie jedna druga, tutaj moduł nam się skróci, tutaj będzie jedna szósta i plus trzy takie właśnie moduły. No to jedną szóstą przerzucam na drugą stronę i jeszcze wymnożę przez trzy za chwilę. Czyli to była jedna druga, jak odejmę jedną szóstą, czyli to były trzy szóste, odejmę jedną szóstą, mam dwie szóste, czyli jedną trzecią. Nie zapisuję tego wszystkiego, bo po prostu nie mam miejsca. I teraz podzielę przez trzy obustronnie, czyli będzie jedna dziewiąta jest mniejsza równa niż moduł z x minus jedna druga. No i ta forma jest fajna, już możemy sobie robić nierówność, yy, oś oczywiście, chodziło mi. E, I miejsce zerowe to jest jedna druga, jedna druga e, i jedna dziewiąta będzie w lewo i w prawo. No, no to musimy sobie to doprowadzić do osiemnastki, czyli to jest dziewięć osiemnastych, tak? I to są dwie osiemnaste, czyli będzie jedenaście osiemnastych, a tu będzie, um, jeśli było dziewięć osiemnastych, odjąć dwie osiemnaste, dwie osiemnaste to siedem osiemnastych. I jak widzimy, odległość ma być większa równa, czyli na boki lecimy i te punkty będą należeć. Czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do siedmiu osiemnastych, suma od jedenastu osiemnastych do nieskończoności. A punkty miały należeć, postawiłam złe nawiasy, poprawiam już. O.